Dzień dobry, dzień dobry. Wielka drama finansowa. O tym dziś pogadamy. Oczywiście z pewnym przymrużeniem oka, ponieważ są ludzie, którzy bardzo lubują nieruchomości. Są tacy, co bardzo lubują akcje, krypto i są ludzie, którzy są ześwirowani na punkcie na przykład złota. I dzisiaj skomentuję jeden film gościa, którego bardzo szanuję, ale zanim to mam tutaj ważne ogłoszenie. Już niebawem, bo w najbliższy czwartek o 20 otwieram mój życiowy projekt SkyClass. I tam opowiem o tym, bo widzicie, dzisiaj jestem w marynarce, ale to jest mój jeden z dwóch wizerunków. Albo pomykam w marynarce, albo w t-shircie, ponieważ albo tworzę biznes inwestycje, które, umówmy się, też nie zawsze się łączą z takim tutaj wizerunkiem, albo jeżdżę na wakacje właśnie w t-shircie. I w związku z tym, że w tym roku będę podróżować kilkanaście razy do końca jeszcze tego roku, to chcę pokazać, jak to robić, żeby podróżować luksusowo, za ułamek ceny, na fajnych patentach, tak żeby kompresować czas i dużo móc doświadczyć. Będziemy mówić sobie na live o tym, jak mieć dostęp do saloników lotniskowych, tych VIP-owskich, jak obniżać ceny hoteli nawet o 70% i będę miał taki przykład tu i teraz, w sensie na żywo pokażę, że są takie hotele, które możesz kupić sobie w tym roku taniej, ale normą jest 10%, umówmy się, bo wiadomo, że fajnie się wyciąga takie przykłady ekstremalne. Będzie o tym, jak szukać tanich lotów po Europie i wiele, wiele więcej. Masa konkretów, tylko moje praktyczne doświadczenia. Moim celem życiowym jest to, żeby zwiedzić cały świat, więc rzeczywiście jest to dosyć ambitne, zwiedzić każdy kraj, każdy ze 196. Także pokażę, w jaki sposób ja sobie drepczę tą ścieżką i jak można to robić super tanio. Jednocześnie będzie konkretna opcja, jak sobie zabukować cruise z Nowego Jorku na Bahamy, jak dolecieć do Nowego Jorku i jak to zrobić wszystko w cenie all inclusive w Egipcie. Także będzie bardzo ciekawie. Masa wiedzy, której ludzie nie wiedzą. W Polsce się bardzo mało też mówi o cruise'ach. No, sam konkret. Także o 20 zapraszam. To jedno ogłoszenie, trochę długie, ale to jest moje całe życie, całe serduszko, więc chcę to pokazać. Link jest poniżej, zapiszcie się, już jest kilkaset osób zapisanych, mimo że dałem tylko to na jakichś tam Instagramach. A oprócz tego oczywiście zapraszam na HappyTaxes, fajna, uśmiechnięta księgowość. Możesz sobie zobaczyć, jak my właśnie dowozimy temat księgowości. No i HappyInvest, czyli nieruchomości gotowce inwestycyjne płacące minimum 8%. No i właśnie, pogadamy sobie o tych 8% dzisiaj bardziej. Dlaczego? Dlatego, że Piotr Cymcyk jest taki gość, bardzo fajny, fajna, fajna merytoryka, poczucie humoru, taka ironia, świetny tembr głosu, taka gibkość intelektualna. Ja to cenię, bardzo lubię i Piotra oglądam tak raz na miesiąc, raz na półtorej miesiąca na pewno. Gdzieś mi się tam jego film wyświetli i z przyjemnością zobaczę.
Z tym większą przyjemnością skrytykuję jego film, ponieważ nagrał film Dlaczego nigdy nie zainwestuję w nieruchomości. No i fajnie, Piotr, fajnie, fajnie, ale to nie ma sensu. Więc ja kupuję argumenty. Jak ktoś będzie chciał, to może sobie wygooglować Piotr Cymcyk i zobaczyć film o nieruchomościach. I tam była taka narracja, wziął wykres wartości nieruchomości od 2007 roku do końcówki zeszłego, 2024, no i pokazał, że nieruchomości też potrafią spadać, to jest prawda, i że średnio rok do roku rosną 3,8%, a inflacja średnio rok do roku ma 3,7%, więc to tylko broni inflację, że tam kredyty są, że to jest straszne, że zarabiasz średnio na rynku 4%. No i generalnie porównując to w tym samym okresie z akcjami, no to te nieruchomości to tylko pierdzą i nic nie robią. Fajnie. To brzmiało nawet sensownie, bo to 20 minut filmu. Jak oczywiście całego nie streściłem, tam było więcej dużo argumentów, bo chcę oddać, że tam były argumenty sensowne, że trzeba się tym zajmować, że próg wejścia jest wysoki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast teraz uważaj. <laughs> To na pewno damy na przebitki przed filmem. Na nieruchomościach łatwo da się zarobić 120% w ciągu 5 lat. Łatwo, bezpiecznie, bez zbędnego ryzyka. Oczywiście nie ma nic gwarantowanego, ale tyle się da. I teraz jak to robić i jak ja to robię? No bo argument był taki, że szeroki rynek zarabia tyle, na nieruchomościach się zarabia tyle, średnio i tutaj te nieruchomości słabo wypadają. No to tak, po pierwsze, jeżeli popatrzymy na szeroki rynek, nie wiem, powiedzmy indeks S&P 500, to to jest strategia. Strategia inwestowania tylko w S&P 500. Czyli jeżeli jest kryzys w 2008-2009 i ten indeks spada tam kilkadziesiąt procent, to musimy nałożyć na to psychologię, że ludzie nie wychodzą pod wpływem paniki. Z nieruchomości jest trudniej wyjść tak pod wpływem emocji, więc trzymanie się cały czas szerokiego rynku i niewychodzenie to jest pewna strategia. Więc jeżeli, ale okej, ona jest łatwa, więc tutaj oddaję, że to jest łatwe i że nie trzeba być turbogeniuszem i łatwo zapanować nad swoimi emocjami, żeby trzymać się tej strategii. No więc ja pokazuję moją strategię też łatwą w nieruchomości. Ja inwestuję w nieruchomości na Śląsku, mam ich tam troszkę. I ja zarabiam średnio na nieruchomościach 10% w skali roku. Ale rynek się zmienia, nie zawsze tak się łatwo da. My dowozimy klientom minimum 8%, więc przyjmijmy te 8% gotowca na Śląsku. Czyli ktoś kupuje świeżo wyremontowane mieszkanie, często w świeżo wyremontowanej kamienicy, z nowymi meblami, ze wszystkim nowiutkim i ma minimum 8%. I teraz pokażę Wam, jak na dźwigni to wygląda. Ja nagram osobny film jeszcze o tym, jak to się robi wszystko, bo tam jest więcej niuansów. Dzisiaj na potrzeby porównania do akcji powiem, jak to wygląda skrótowo. I teraz tak.
Przenosimy się do komputera i co widzimy? Dla potrzeb naszej rozmowy przyjmijmy, że nieruchomość, którą bierzemy w kredycie, kosztuje milion. Ja wiem, że mało osób ma zdolność na milion, ale chodzi mi o przykład, żeby się nam łatwo liczyło liczby. To tak samo działa na 200 tysiącach, 300, 500 i tak dalej. Chcemy kupić nieruchomość na milion i owszem, zgadzam się z Piotrem, że kupowanie za gotówkę, tutaj się mogę skłonić, że rynek akcji może być prostszy, mniej wymagający i nawet jeżeli te wartości byłyby zbliżone, to wolałbym zarabiać na akcjach bez większego wysiłku. Ale Piotr, pominąłeś element dźwigni i teraz pokażę, jak to wygląda na dźwigni. Czyli dźwignia, czyli kredyt w tym przypadku hipoteczny. Nieruchomość kosztuje 1 000 000 złotych. Wkład własny 10%. Okres spłaty 25 lat. Okej, część osób nie dostanie na 25 lat, bo jest za stara, ale część osób dostanie na 30, bo jest na tyle młoda. Zakładamy 25 lat, uważam, że to jest uczciwe założenie, bo nawet ludzie po 30 spokojnie dostaną te 25 lat. No i teraz co tu się wydarza? Najtańsza oferta jest za 6021 zł dzisiaj. Mamy wysokie stopy procentowe, więc możemy założyć, że przez 5 lat one będą najpierw trochę tanieć, potem trochę może drożeć. Ja uważam, że bardzo takim uczciwym założeniem jest to, że to będzie średnia rata przez 5 lat. Dlaczego 5 lat? O tym za moment. Dlaczego taki horyzont sobie wybieramy? Ok, więc jest tutaj 6000 z hakiem, są dwie oferty. Zakładam, że jedną z tych dwóch nam się uda ustrzelić. Potem mamy Velobank już w sumie dużo droższy, no bo rata wyższa o 200, tam 60 zł to jest dużo wyższa rata. Zakładamy jedną z tych dwóch. Dobra, no i teraz co? Bierzemy kalkulator. I teraz, tak jak mówię, ja wiem, jak zainwestować taki milion czy pół miliona na 8%. Raczej to będzie więcej, ale zakładamy te minimum 8. No i teraz co robimy? Robimy tak. Łatwo się liczy, że 8% miliona to jest 80 tysięcy złotych rocznie. Mówimy już po odliczeniu czynszu, że to jest tyle, tak? Jakichś kosztów stałych, że tyle daje nam, ale bez podatku, tyle daje nam nieruchomość. Czyli tak, dzielimy 80 tysięcy przez 12, to nam daje 6666 zł i 66 groszy, same szóstki nam wyszły miesięcznie. Czyli spokojnie nam pokrywa to ratę kredytu. Co ciekawe, jeżeli tutaj zmienimy na 20 lat, to podejrzewam, że ta rata będzie, no właśnie, tutaj podobna, tak? Czyli jak ktoś weźmie na 20 lat, to ta rata się równa. Ale to byłoby nadużycie, chcę być uczciwy w tym. Musimy jeszcze odliczyć podatek 8,5%. 8,5% jest do 100 tysięcy rocznie, więc liczymy to razy 0,91,5, tak? No bo tutaj odliczamy 8,5%, to nam daje 6100 zł. Czyli po odliczeniu podatku mamy spokojnie na ratę w dwóch bankach. Jeszcze nawet zostaje nam 60 zł lub 80. Czyli rata się sama spłaca.
Taki Piotr powie, no dobrze, ale przez te 5 lat nie zawsze będziesz miał najemcę pewnie. Z mojego doświadczenia wynika, że taki najemca, jeżeli masz dobrze dobrane nieruchomości, wiesz jak dobrać najemcę, a my tutaj mówimy o tym, że ktoś, kto kupuje to w kredycie, już ma najemcę, nie musi go szukać, to taki najemca jest spokojnie kilkanaście miesięcy. Ale za chwilę dojdziemy do tego, dlaczego ja na razie liczę 100% obłożenia przez te 5 lat. No i teraz zobaczmy sobie, jaka się dzieje magia. Milion, albo inaczej, 3,8%, tak, 3,8 razy 5 lat. To nam daje 19% wzrostu wartości. Czyli co? Z miliona mamy 1 190 000. A ile zainwestowaliśmy? No ktoś mało doświadczony powie, że 100 tysięcy. To nie jest prawda. 100 tysięcy inwestujemy, 2% PCC to jest już 120 tysięcy. Notariusz, powiedzmy, że 10, on kosztuje pewnie 3-4, ale liczmy 10 już, żeby nam się dobrze liczyło. To jest 13%, czyli 130 tysięcy. No i teraz tak, zakładam jeszcze, że 20 tysięcy pójdzie na pustostan, tak? Że 3 miesiące te nieruchomości, bo to raczej nie będzie jedna, może to będą jakiś wielopak, czy no trzeba to policzyć. Ale zakładam, że 3 miesiące przez te 5 lat na pewno nie będzie najemcy, to nam daje 15%. Spokojnie liczymy, za chwilę dojdziemy do tego, że może tego najemcy nie być więcej. I teraz tak, liczymy, że daliśmy 150 tysięcy, a zyskaliśmy 190 po 5 latach. Czyli i teraz tak, jest taki przepis, że jeżeli przez 5 lat plus rok bieżący podtrzymasz nieruchomość, to sprzedaż tej nieruchomości nie jest opodatkowana, jest zwolniona z podatku. Czyli jak sprzedamy, jeżeli na przykład kupimy w grudniu, to jest najlepsza opcja, nagrywam to w połowie roku, więc do tego grudnia już nie tak mało. Jeżeli nagramy w grudniu, to się liczy do końca grudnia plus 5 lat. Czyli zakładamy, że ktoś tą nieruchomość trzyma w praktyce 5 lat i kilka miesięcy. No to teraz tak. No i sprzedaje ją za 1 190 000. Okej, jeżeli kupisz to na jakiejś górce, że będzie jakiś kryzys przez 5 lat, to nie będzie tego wzrostu. Natomiast zakładamy średnio. Musimy coś założyć, tak? No bo tak samo jeżeli <clears throat> ktoś zainwestuje dzisiaj na rynku akcji, a będzie kryzys, to tak samo może być kilka lat bessy, to też się może wydarzyć, więc tutaj działa to podobnie. I teraz tak. 190 tysięcy złotych podzielić przez 150 tysięcy złotych daje nam zysk na poziomie 126%. Odliczamy jeszcze te 6%, bo jeszcze będzie pewnie coś nam wyjdzie po drodze, że coś trzeba, nie wiem, naprawić w tym mieszkaniu, chociaż w nowym mieszkaniu przez 5 lat się nic nie naprawia raczej. No ale powiedzmy, że będzie najemca, który po 2 latach tam trochę zdemoluje to mieszkanie, trzeba odmalować, coś się wydarzy.
Ale zwróćcie uwagę, że ja nie liczyłem przez te 5 lat w ogóle, że się spłaci kredyt. Dlaczego? Ponieważ w większości na początku spłaca się odsetki od tej nieruchomości, ale po 5 latach już trochę tego kapitału się nam po prostu spłaci. No i teraz tak, jeżeli odliczymy te 6%, nie policzymy w ogóle tych odsetek i jeszcze odejmiemy 10%, to i tak jest 110% przez 5 lat. I teraz tak, policzyliśmy 8,5% z wynajmu. Nie płacimy nic za sprzedaż tej nieruchomości, więc mamy już po odliczeniu podatków 110%. No to teraz ja słucham jak Ibisz, zieloni 300 i słucham państwa, tak? Ja daję 110 i słucham państwa. Kto da na relatywnie małym ryzyku lepszą stopę zwrotu? Okej, zgadzam się, że jeżeli dzisiaj wypadnie ci najemca na 3 miesiące, a ty masz do zapłaty szóstkę, to jeżeli zarabiasz mało i masz poduszki finansowej, to to może być stresujące. Zgadzam się, to nie jest dla każdego. Ale co do zasady, bardzo dobry wynik to jest te 110% po liczeniu podatku. Tak, bo jeżeli teraz mówimy o tym, że na akcjach zarobisz tyle w... Dobra, no liczmy, że S&P zarobi 10%, skumulowane, trzeba by to policzyć. Dobra, liczmy, że 8 lat. Piotr, ty liczysz dokładnie, ja liczę na większych ogólnikach. 8 lat. No to po 8 latach, a nie 5, masz wynik podobny, tylko że masz wynik typu 100%, a nie 110 i odliczasz tego 19%, czyli nagle wychodzi, że masz 80%, a nie 110. Różnica jest diametralna, bo to jest 40% różnicy gdzieś na szybko licząc. No bo mówimy tak, że kto nie nadąża, bo to się liczy tak, 80%, czyli mamy, nie wiem, 80 tysięcy zysku plus 40% od tego, żeby tutaj pokazać na kalkulatorze. Ja wiem, że dla każdego nie jest to tak oczywiste, razy 1,4, tak policzę na szybko. No tak, to jest 112 tysięcy, my tu mówimy o 110, to jest bliźniacza liczba. Także w praktyce zgadzam się, jeżeli mówimy o kupowaniu nieruchomości za gotówkę, tutaj to, że masz to obciążenie, że być może trzeba jakieś remonty robić, że coś, długofalowo na pewno trzeba będzie robić remonty w ciągu 5 lat, raczej nie. Może jakieś odmalowanie, czy wymiana gniazdka, czy jakieś pierdoły, które się w moich wyliczeniach, uwzględniliśmy. No to jasne, za gotówkę, ja mam nieruchomości za gotówkę nawet całkiem sporo. Wiem, dlaczego je mam i wiem, co mną kieruje. Ja też inwestuję w akcje oczywiście, bo uważam, że teraz tak, IKE jest genialnym narzędziem. PPK to jest moim zdaniem mokry sen Warrena Buffetta. Gdyby Warren Buffett mógł inwestować swoimi miliardami na takich warunkach jak w PPK, to byłby pewnie trzema najlepszymi inwestorami razem wziętymi w historii świata. Bo móc zarobić, z tego co pamiętam, tam jest 75% w skali jednej wpłaty od razu na starcie, bo te pieniądze są, że tak powiem, podkradane od pracodawcy. No genialny model, więc z perspektywy pracownika to jest genialne, więc to, o czym ty, Piotr, mówisz, PPK, IKE, super. Oba te narzędzia są super, ja z IKE również korzystam, IKZE też jest spoko. Natomiast nieruchomości kupione na kredycie, kupione na Śląsku, kupione w dobrych warunkach. Ja nie mówię, że, bo my też takie nieruchomości proponujemy, więc to jest oczywiście też piękna autoreklama, ale to nie jest taka filozofia znaleźć nieruchomości na rynku. Lepiej zrobić to w sposób przemyślany, doświadczony. Co więcej, można powiedzieć, że akcje nie wołają, tak? Nie proszą o nic, ale w praktyce i tak się patrzy, ok, Trump daje cła, Elon się kłóci z Trumpem, to i tak angażuje. Chyba że ktoś ma stalowe jaja, inwestuje w szeroki rynek i mówi, wrócę do tego za 5 lat. Natomiast ja myślę, że w tych 8% da się dowieść produkt, czyli nieruchomość, która będzie miała obsługę w cenie przez rok albo dwa jeszcze. Czyli masz świeżo wyremontowane mieszkanie na 8%. Zresztą pokazywaliśmy też takie mieszkania ostatnio i będziemy pokazywać. Na moim kanale będę często pokazywać, jak my kupujemy nieruchomości, jak je remontujemy, co robimy, żeby to miało ręce i nogi. I te 8 to jest minimum, bo tak naprawdę to większość klientów ma 8,2, 8,4. Ja już tutaj dałem te 8 takie minimum socjalne. A te 8,2 to skumulowane znowu robi dużą różnicę. Bo teraz jeżeli mamy 82 tysiące rocznie zamiast 80, to te 2 tysiące rocznie przez 5 lat zrobi nam 10 tysięcy, czyli znowu prawie że 2 miesiące to mieszkanie mogłoby stać puste i dalej nam się to wszystko spina, bo inne lata nam nadrabiają. Także pamiętajcie, że nawet mądre osoby, bo uznaję, że Piotr jest bardzo mądrym typem, mogą nie być w rynku. Ja akurat nieruchomości mam sporą część mojego majątku i portfela stanowią te nieruchomości, więc mam w tym pewne doświadczenie. Na pewno mam dużo mniejsze w giełdzie. Dla mnie giełda jest nudna, jest trochę za wolna. Tutaj mówimy o dźwigni, więc przy tej dźwigni to te nieruchomości są super szybkie. I ja tutaj poczyniłem bardzo, ale to bardzo liberalne założenia. Ja mam wyższe wyniki niż to, co napisałem. Nie mam w 5 lat 126%. Okej, ja nawet nie pomijam te ostatnie lata, które dawały nam wyższą stopę zwrotu, ale ja dzisiaj, gdybym policzył po 3,8 przez ostatnie 5 lat, to tutaj nie byłoby 126, nie byłoby 110, Tylko myślę, że na szybko licząc byłoby 140 kilka procent, licząc pustostan, licząc remont, licząc wszystko przez 5 lat. Także pamiętajcie, że Excel przyjmie wszystko, ale dochodzą jeszcze przepisy, bo 8,5% podatku to jest mało za wynajem. Zwolnienie z podatku po 5 latach to też jest dobry plus. Relatywnie wysokie stopy procentowe, które raczej będą niższe w ciągu 5 lat uśredniając, ale założenia, że będą takie same. Jest kilka po prostu tutaj takich rzeczy, które nie są oczywiste. Jak weźmiesz wykres, porównasz cenę jednego do drugiego, to można dać się nabrać. Ale uważam, że dalej nieruchomości są super. Uważam też, że dzisiaj, znaczy pomijam w ogóle fakt, że dzisiaj w Polsce od bezrobotnego, jeżeli masz na wpłatę własną, to od bezrobotnego, czyli osoby, która nie ma zdolności, do osoby, która bierze kredyty na milion, dwa czy trzy, no to potrzeba pół roku. Tylko trzeba mieć też trochę gotówki, bo da się łatwo uzyskać zdolność kredytową wbrew pozorom. Ludzie, którzy narzekają w Polsce, to są ludzie mało kreatywni i tacy, którzy nie mają odłożonych kilkunastu tysięcy, żeby to zrobić tak naprawdę. Więc są różne możliwości, tylko trzeba mieć wiedzę. Ja rozumiem, że nie dla każdego oczywiste jest to, że zarabia się 8, a nie 4. Ale też Piotr, uczciwie powiedz, że większość inwestorów na rynkach finansowych traci. Tak? Czyli to nie jest tak, że szeroki indeks patrzymy sobie 10%, tylko jednak większość osób ma tak, że nagle potrzebują pieniędzy, wyjmują na stracie, szargają nimi emocje, bo samolot uderzy w dwie wieże, bo nadchodzi kryzys finansowy, już tak po kolei mówiąc, bo nadchodzi COVID, bo nadchodzi wojna, bo Trump, bo coś. Ludziom spada w portfelu nagle 10, 20, 30% i płaczą, panikują, wypłacają. W nieruchomościach jest o to trudniej, dużo trudniej. Nieruchomości dają ten spokój i uważam, że ta psychologiczna część nieruchomości jest trochę bagatelizowana. Jeżeli ty dzisiaj masz ten kredyt, masz tego najemcę, czasem ci on zapłaci, czasem się opóźni, coś się wydarzy, to i tak masz tego bata, że inwestujesz w tę nieruchomość przez te 5 lat. Okej, ja w ogóle nie powiedziałem o tym, jak z demografią. Zgadzam się, demografia jest coraz gorsza i w perspektywie 5 lat jestem spokojny, w perspektywie 10 tragedii też nie będzie, jak będziesz miał dobrego typu nieruchomości, ale później nie wiem, co będzie. Więc dlatego mówimy o jednak takim krótkoterminowym spojrzeniu, a do tego jedna rzecz, o której też mało osób wie. Ja czytam raporty. Zresztą ostatnio widziałem raport, w którym firma, która analizuje wszystkie ceny nieruchomości w Europie, mówi o tym, że w Warszawie, bo ona liczy stolicami, w Warszawie metr nieruchomości będzie za 10 lat kosztował według nich 30 kilka tysięcy złotych średnio. Zobaczymy.
To taka firma dosyć wiarygodna, teraz nie przytoczę nazwy, ale to był wiarygodny raport. Ja akurat wolę założyć dużo mniejsze wartości, a i tak mi się to spina. Natomiast jeżeli dzisiaj podejdziemy do sprawy w ten sposób, że ta demografia jednak jest wątpliwa, bo jest, znaczy wątpliwa, ona jest słaba, to zwróć uwagę, że zawsze będą klienci na nieruchomości topowe i na nieruchomości najtańsze. Ja mam dużo tych najtańszych, czyli na przykład mam taką kamienicę, gdzie jest sporo kawalerek, takich bardzo malutkich, takich 20-20 parę metrów i kto wynajmuje takie kawalerki? Okej, są osoby, nie wiem, był na przykład taki pan tirowiec, co jeździł w trasy i ty traktował to jako hotel. No i to jest spoko, nie? Przyjeżdżasz sobie po 2 tygodniach z trasy, pierzesz swoje gacie, bierzesz prysznic, masz tam kąt, śpisz i przez tydzień tam sobie coś robisz i znowu lecisz w trasę na parę tygodni do Europy. Spoko. Ale i ten pan jest w statystykach ludności, ale większość tych ludzi jest z Indii, z Afryki, z Ukrainy i teraz większość tych ludzi się nie melduje. I ich nie ma, tej migracji nie ma w statystykach. Więc jeżeli masz nieruchomości, które są wymaksowane, jeżeli chodzi o ROI, i to są kawalerki, nie mówię o kawalerkach, tak? Ja nie mówię, że ludzie mają mieszkać na 12 metrach, ale jeżeli masz małe kawalerki, to tam są ludzie, których nie ma w statystykach, a tania siła robocza zawsze w takich krajach rozwijających się jak Polska będzie. Więc jeżeli masz dobre produkty, dobre nieruchomości, które są właśnie dla takiej grupy odbiorców, którzy się klimatyzują u nas, którzy się dopiero wybijają, dopiero później awansują, będzie stać na coś więcej, no to raczej z tymi najemcami nie ma problemu. Raczej jest więcej chętnych niż nieruchomości tak naprawdę, z mojego doświadczenia przynajmniej w Katowicach i okolicach. Także jeżeli wiesz, jak kupować nieruchomości, wiesz, jak je sprzedawać później z zyskiem, to nie jest filozofia. Tak naprawdę dzisiaj ktoś, kto nie ma pojęcia o nieruchomościach, przychodzi do kogoś, kto się zna, czyli na przykład bierze sobie z HappyInvest nieruchomość, gdzie się go przeprowadza przez wszystko, przez całe etapy, pomaga mu się w tym zarządzać przez rok, dwa i naprawdę te wyliczenia, które dałem, są totalnie realne, chyba że przez 5 lat nie będzie tego 3,8, o których mówiłeś, bo też tak może być. Natomiast to, żeby się samo spłacało, nie jest to żadną filozofią. Tak naprawdę, jeżeli ktoś sobie wydłuży ten okres do 30 lat i zrobi ratę 5600, do tego sobie zrobi nieruchomość na 8,5%, to nagle się okaże, że jeszcze co miesiąc ci zostaje 500, które możesz sobie gdzieś na przykład dać w IKE, w akcję i jak będzie potrzeba, to wyjąć, to sobie wyjmiesz. Także no, nie jest to żadna filozofia, a jeżeli masz nieruchomość za gotówkę, to bierzesz te 5-6 koła i inwestujesz w akcje. I to też tam też masz procent składany, także są różne możliwości.
I naprawdę dzisiaj można zarobić bardzo dużo na nieruchomościach dalej, mimo że uważam, że te najlepsze czasy są już za nami, to znaczy za nami. One już nie będą tak dynamiczne, jak były wcześniej, to i tak dalej widzę potencjał do wzrostu. Dalej wiele raportów wskazuje na to, że te ceny powinny rosnąć, bo choćby cena odtworzenia mieszkania u dewelopera jest na tyle wysoka, że ten rynek wtórny powinien się trzymać. Czy tak będzie, zobaczymy, natomiast czekam na informacje od ludzi, którzy inwestują na giełdzie, jak w bezpieczny sposób zarobić 110% w 5 lat. Czekam na propozycje, myślę, że ich nie dostanę. Jedna rzecz, żeby być uczciwym, tak, musisz mieć zdolność, tak, to zajmuje więcej czasu niż akcje, ale nie dużo więcej, bo te godziny na początku, tak, czyli rozmowy, wybieranie nieruchomości, notariusz, dokumenty w banku, jasne, to sumarycznie na początku daje dużo, ale wydaje mi się, że poświęcić miesiąc życia, bo to jest powiedzmy miesiąc, że potem to bardzo mało zajmowało czasu, bo tutaj mówimy o tym, że co, przelew do spółdzielni raz w miesiącu, płatność jakiegoś podatku i tyle. I jasne, raz na jakiś czas coś się wydarzy, to trzeba będzie zrobić, ale to naprawdę statystycznie przy odpowiednich nieruchomościach najemcach jest w większości czasu bezobsługowe, a przy 5 latach też nie mówimy o remontach. Także jest trochę trudniej, trochę bardziej wymagająco na starcie, więcej czasu, ale jeżeli ktoś dzisiaj ma zdolność, jakąś odwagę i ma też zarobki takie, czy taką poduszkę, żeby móc czasem tą ratę zapłacić, jeżeli ona się w danym miesiącu nie spłaci, to uważam, że jest to całkiem sensowne. Oczywiście ja tutaj mówiłem o milionie. Jeżeli mówimy o pół miliona, to tutaj mówimy o tym, że trzeba mieć na tą ratę na przykład te 2,5-3 tysiąca złotych. No bardziej 3 tysiące, żeby być już dokładnym. Więc musisz mieć te 3000, żeby w danym miesiącu na przykład zapłacić, jeżeli ktoś ci wyleci. Są też kaucje, trzeba pamiętać, że najemcy płacą kaucje. Te kaucje też mogą pracować na jakichś kontach oszczędnościowych. Są jeszcze inne właśnie niuanse. Jest też tak, że jak kupisz nieruchomość i ona ma trochę, na przykład kupisz budynek, gdzie jest kilka kawalerek, ona ma trochę ziemi, tam też możesz potem zrobić jakieś mieszkania takie gotowe z kontenerów. Są różne możliwości, naprawdę różne możliwości, można to skalować, ale to już jest kwestia pewnie gotówki, kombinacji. Przy prostym modelu kupujesz nieruchomość, dajesz ją w zarządzanie na 2 miesiące w cenie, masz 8, 8,5%, robisz to w hipotece. Te 110% to jest takie naprawdę bardzo liberalne założenie. Wcale się nie zdziwię, jak ktoś zrobi 140. Nie zdziwię się też, jak będą niższe wzrosty i ktoś zrobi 80. Dalej myślę, że to jest całkiem sensowne, całkiem sexy. No i co? I tego wam życzę. Sexy inwestycji. Jestem ciekaw waszych opinii o nieruchomościach i o giełdzie. Ja jestem zwolennikiem i tego, i tego i uważam, że hybrydowo robić to jest bajeczka. Także co? Hakuna Matata, wszystkiego dobrego. Widzimy się na live'ie. Cześć!